Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie powiem Wam, jak zadbać o piwonię jesienią. Są to bardzo ważne zabiegi, które musimy wykonać, żeby nasze piwonie były zdrowe, żeby nasze piwonie były silne, żeby dobrze przezimowały i od wiosny ładnie zaczęły rosnąć. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania filmów i do oglądania innych filmów. A teraz piwonie przycinamy. Są dwie, dwie zasady takie główne, kiedy przycinamy piwonie. Pierwsza to po przymrozkach. No u mnie przymrozki dziś w nocy było minus cztery, więc to już jest dobry czas na pomyślenie o piwoni. Możecie to zauważyć, że liście zaczynają brązowieć. To jest porażenie od mrozu, więc już czas tą piwonię przyciąć. <coughs> Przepraszam. Druga sprawa to gdy piwonia zmienia kolor liści. Właśnie na takie ciemne już, obwiędłe, żółte. To już też jest znak, że piwonia, że piwonię należy już przycinać. Jak przycinamy piwonię? Więc piwonię tniemy około pięciu centymetrów nad ziemią. Pozbywamy się wszystkich części roślin. Po co to robimy? Usuwając liście, ograniczamy ryzyko wystąpienia chorób. Piwonia jest dość wrażliwym kwiatem i na takich właśnie starych pędach bardzo szybko rozwijają się choroby grzybowe. Więc jeśli byśmy jej nie przycięli, byśmy to tu zostawili, to wiadomo, niektórzy nie tną. Pod niektórymi moimi filmami z poprzednich rok, lat właśnie było mówione, że nie tną piwoni i im rosną, ale niestety jest to bardzo ryzykowne. Jest to bardzo niebezpieczne dla piwoni, właśnie związane z tym, z chorobami grzybowymi. Gdy już całą piwonię przytniemy, to nawozimy ją. Nawozimy ją na dwa sposoby. Albo obornikiem granulowanym. Tu jeszcze lekko trzeba będzie ją odchwaścić, tą suchą trawę. Tej suchej trawy się pozbyć. Ale gdy mamy już obcięte, odchwaszczone, rozsypujemy warstwę obornika granulowanego. Może być to też obornik naturalny.
Rozsypujemy dokładnie dookoła rośliny i sypiemy nie tylko przy samej, przy samej bryle korzeniowej, ale również dalej, ponieważ bryła się rozrasta i coraz dalej musimy dostarczać te składniki pokarmowe. Po rozsypaniu obornik czy też kompost dokładnie mieszamy z ziemią. Mieszamy z podłożem, tak żeby był on cały zakryty, żeby ten azot nie odparowywał wszystkie minerały. Nawozimy po to, żeby dostarczyć <coughs> roślinie jak najwięcej składników pokarmowych poprzez deszcze, poprzez śnieg roztopiący. Te minerały będą powoli dostawały się do systemu korzeniowego, a co za tym idzie, w przyszłym roku piwonia będzie miała bardzo dużo składników mineralnych, będzie dobrze przezimowana, będzie bardzo bujnie od razu z samej wiosny rosnąć. Ostatnia sprawa to ściółkowanie. Po rozsypaniu nawozów ściółkujemy piwonię, czy to korą, czy to zrębką, czy też liśćmi z drzew. Pamiętajcie tylko, żeby nie używać liści orzecha włoskiego. Robimy kopiec, żeby zabezpieczyć piwonię przed przemarznięciem. Jest to zabieg bardzo ważny. Wiele osób nie okrywa piwoni. Tak jak ta akurat rośnie w dość dużym zaciszu, więc jej tak ryzyko przemarznięcia nie, nie grozi lub nie grozi, lub jest po prostu niskie, ale też będzie okryta na zimę. Będzie okryta na zimę, żeby ją ochronić. Bardzo często piwonie przemarzają w zimę. Dostałem w tym roku szczególnie dużo od Was wiadomości, że piwonia Wam zmarzła. Co z jednej strony jest dość dziwne, bo zima nie była jakaś bardzo, yy, bardzo sroga, a było to spowodowane po prostu tym, że trzeba piwonię zabezpieczać. Spójrzcie, tu już nawet widać Wychodzą młode pędy. One oczywiście będą stracone, bo to jest za szybko. Dlatego tak ważne jest obsypanie tej piwonii, żeby, żeby ona po prostu przetrwała zimę. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów. Liście, które obcięliśmy, możecie wyrzucić na kompost. Możecie również wyrzucić je do odpadów bio, ale ja Wam proponuję pozbyć się ich na kompost. Jest to bardzo dużo masy zielonej, która będzie dobrze zasilać nasze warzywa. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. I do podbijania oczywiście. Na razie, cześć.